Witajcie kochani, witam Was serdecznie na kolejnej recenzji. Dzisiaj mamy komplet, aczkolwiek nie kupisz tego w komplecie, to są dwa osobne, dwie osobne jednostki, mamy osobno karty, osobną książkę, natomiast mi się udało kupić i karty, i książeczkę. Myślę, że na początku pokażę książeczkę, a później przybliżymy sobie, żeby zobaczyć jeszcze karty. No i każdy będzie mógł dokonać sobie wyboru, czy wolisz sobie zakupić książeczkę, czy wolisz zakupić sobie karty z taką króciutką instrukcją. E, tak, książka, kochani, oczywiście, że jest po angielsku. The Practical Witch's Spellbook for Love, Happiness and Success. E, tak, nazwiska. Cerridwen Greenleaf, ilustracje Mara Penny. Mam nadzieję, że dobrze czytam nazwiska. Z nadzieją ogromną. Tu mamy na boczku też tytuł powielony i jest tutaj wydawnictwo Running Press. Zobaczcie. Oczywiście jak zawsze na końcu bardzo proszę, kto ma ochotę, mam nadzieję, że nam pięknie ostrzy telefon, zatrzymaj sobie i przeczytaj, co masz z tyłu napisane. Jest to po angielsku, więc nie będę, kochani, czytać. Ja mam kopię Printed in Canada, czyli z Kanady jest ten wydruk. Gdzie ja zakupiłam tą książkę? Jak dobrze pamiętam, to było jeszcze to w tym sklepie w Anglii Book Depository, którego już nie ma, więc nie szukajcie. Natomiast warto poszukać na Amazonie, ponieważ Amazon wchłonął jakby tam tą księgarnię, w związku z tym podejrzewam, że tutaj można by, można by znaleźć tą książeczkę. No dobrze, na wyściółce tutaj zobaczcie przepięknie, mm, takie jakby niechcący narysowane gwiazdeczki, jakieś takie, bardzo mi się podoba. Ok, złota karteczka, uwielbiam złoto wprowadzone. Bardzo ładnie pachnie w ogóle, powiem Wam. Pra-, ten, ten papier jest taki jakby, hmm, jak go nazwać, jak taki czerpany troszkę, taką ma strukturę, bardzo ładnie wygląda, przynajmniej na początku, zobaczymy dalej, bo nie pamiętam, przyznam, że tą książkę dosyć dawno miałam w rękach po raz ostatni. Tak, ja mam kopię, słuchajcie, z dwa tysiące osiemnastego roku. Tak jest. Mhm. To my Aunt Edith, who taught me the ways of the craft, love eternal. Mhm. Czyli to jest dedykacja.
Później mamy do bogini odwołanie i później mamy, co tutaj jest w treści. Tak. The, the Art of Practical Witchcraft na początku, czyli jest jakaś podpowiedź. Nie będę też tego tłumaczyć, kochani, dlatego że tu trzeba znowu znać angielski na dosyć dobrym poziomie, żeby sobie z tą książką poradzić, więc ja nie widzę potrzeby tłumaczenia, bo rozumiem, że osoby, które oglądają, znają ten język, więc yy, tak, przeczytam po prostu. Chapter one, Essential Tools for Making Magic. Chapter two, Setting Up Your Altar. Później Good Spells for Healing, Rituals for Romance and Love, Money Magic and Lucky Charms, House Magic for a Happy Home, Conjuring with Candles, Moon Spells and Celestial Magic, Pagan Parties and Sacred Sabbats, Spells for Every Day. I tu jeszcze mamy Conclusion i Appendix, Acknowledgements i indeks na końcu. Mhm. Dobrze, zobaczmy tak mniej więcej, jak to wygląda. Dużo tu jest takich właśnie... Nie, ten papier cały czas jest taki fajny. Naprawdę powiem Wam, że wysokiej jakości jest to wydanie, w twardej okładce, papier właśnie, także to będziemy na końcu rozmawiać, ale naprawdę warto. Tak, jest ten wstęp. Mhm. Mamy Triple Goddess, wszędzie nam się tu gdzieś przewija. Różne kolory kartek, zobaczcie, co też jest fajne, gdzieś się pokazują takie smaczki. Mhm. Jest wyjaśnione, prawda, cały ten witchcraft właśnie. Oczywiście to wszystko jest tak, nie jest to jakieś zaawansowane, prawda, są to pierwsze jakieś, czy podsumowanie powiedzmy, jak, jak tutaj się pracuje w ten sposób. Tak. Na przykład tutaj zobaczcie, mamy Crystals and Gems to enhance your tools i też każdy kryształ co wnosi, prawda, że amber na przykład for grounding, amethyst for balance and intuition i tak dalej. No właśnie mam amber, zobaczcie, mam tu bursztyn. <laughs> Dokładnie, for grounding, tak. Tak, mhm. No i tutaj generalnie to wszystko, co przeczytałam, zobaczcie, tu mamy symbole też, też ważne. Co, co przeczytałam w spisie treści, no to tutaj mamy przedstawione. Mhm. I tak tutaj już mamy na przykład Bless This Space Spell, prawda? I mamy jak zawsze powiedziane, co potrzebujemy, jak to zrobić, no i jest ten spell potrzebny. Później mamy Space Clearing Incense. Mhm. Potem Your Home is Your Temple Sabbath Ritual.
Tranquility, Incantation. No przeróżne takie tu są informacje. Nie będę całej książki kartkować, bo tu pewnie prawa autorskie też nie do końca na to, prawda, pozwalają, ale jest tu mnóstwo informacji różnych, przeróżnych tych rytuałów właśnie i tych zaklęć w języku angielskim. Tak, jest to połączone z żywiołami. Bardzo, bardzo ciekawa, ładnie pachnie. <laughs> Ja, ja lubię właśnie produkty, które ładnie pach-, pachną. Mhm. Zdecydowanie jest to jakaś wiedza. Czy to jest wiedza zaawansowana? Nie, absolutnie nie. Jest to wiedza dla osób, które gdzieś tam zaczynają, gdzieś tam chcą sobie coś poszerzyć, czy lubią kolekcjonować książki właśnie w tym temacie. Na takiej zasadzie, tak bym to widziała. Mhm. Dużo tu jest takiej zebranej fajnie wiedzy podsumowującej właśnie. Tak, na końcu także jeszcze różne połączenia, wyjaśnienia. No i appendix. I tak to wygląda. Książeczka twarda, twarda okładka, bardzo gruba, papier genialny, wielkość książeczki szesnaście na centymetrów. O, linijki mi brakło, zobaczcie, około dwadzieścia dwa, około dwadzieścia dwa centymetry długa. Znaczy wysoka właściwie powinnam powiedzieć. Jejku, gdzieś mi się ona tutaj przygięła troszkę. Tak, e, czyli polecam. Jakby ktoś miał ochotę czymś takim się zająć, jak najbardziej. Jak za wydanie, za jakość daję dziesięć jak najbardziej. Za treść też dam dziesięć, ale to pamiętajcie, to tak jak mówię, gdzieś początkujący, no taki już um, początkujący, bardziej zaawansowany, znajdzie tutaj dużo informacji dla siebie. Ktoś, kto już jest bardziej zaawansowany w tym krafcie, to, no to jedynie tak kolekcjonersko tego rodzaju książeczkę z ciekawości, prawda, to jak najbardziej. I zobaczmy sobie teraz kartę. The Practical Witch's Spell Deck, czyli tam mieliśmy Spell Book, a tu mamy Spell Deck. one hundred Spells for Love, Happiness and Success. Czyli tutaj mamy sto, prawda, zaklęć. Dobrze, i tu jest, to jest ten rodzaj pudełeczka, gdzie tu jest właśnie tego rodzaju plastikowe. Powiem Wam, nie lubię tego. Niewygodne jest to kosmicznie, jeżeli chodzi o wyciąganie czy chowanie.
E, tak, z boku mamy powielone informacje. Jak dobrze widzę, to mam kopię z lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Mhm. Tak, i tutaj jak zawsze masz coś napisane. Jeżeli masz ochotę sobie przeczytać, zatrzymaj sobie proszę i przeczytaj. I mamy Running Press też wydawnictwo, czyli to samo wydawnictwo co książeczka. Też ten plastik na dole i to się na magnesik otwiera, więc to jest fajne, że tu się otwiera, ale chciałoby się tu kartę wyciągnąć, a tu się nie da, trzeba, trzeba z góry, ale już Wam pokażę. I to jest taka słodziaszna mini książeczka, The Practical Witch's Pocket Guide. Tak wygląda. Super mini, malutka. I tutaj mamy też dwa tysiące dziewiętnasty rok, dwa tysiące dziewiętnasty, tak. Mhm. Czyli książeczkę mam z dwa tysiące dziewiętnastego. Dobrze, okej. Okej, no dobra. I w tym tutaj podsumowaniu, tak to nazwijmy, mamy tak, a może zobaczmy od razu. The Art of Practical Witchcraft, mhm. The Practical Witch's Toolkit i po kolei, prawda? Book of Shadows, The Broom, Cauldrons, ok, Magic Cord, Blessing Bowl, mhm. Wands, tak. Charging your ritual tools with magic, ok. Później mamy Setting Up Your Altar, The Practical Witch's Herbal Healing Guide. Mhm. I później tutaj mamy połączone z mm, czasem i z znakiem zodiaku. I mamy te zioła tutaj właśnie, herbsy, ok. Tak, i, i, i chyba tyle w tej mini, mini. Mhm. Tak, i tyle w tej mini książeczce malutkiej. Natomiast no, jakby się chciało więcej, to tą książeczkę, którą wcześniej pokazałam, trzeba kupić osobno. I nie jest ona, słuchajcie, jakoś specjalnie tania, to też trzeba pamiętać o tym. Ok, i teraz tutaj dostańmy się do samych kart. Ok. Czy wszystkie wyjęłam? Wszystkie wyjęłam, dobrze. Odłóżmy to pudełeczko. Karty są dosyć małe. Już Wam zmierzę, kochani.
Mhm. sześć i cztery na centymetrów osiem i osiem. Tak. Weźmy może jedną na razie sobie zobaczmy. E, bardzo ładnie, taki zielony, bardzo ładnie komponujący się i te wszystkie barwy, bardzo mi się podoba. Tutaj ma się takie wrażenie, że te napisy są złocone, chociaż to nie jest takie, wiecie, złoto naklejone, bardziej jak farba to wygląda. I z tyłu mamy właśnie podpowiedzi, jak pracować, prawda? E, na przykład Good Vibrations Chakra Magic i tutaj mamy, że Burning Candles of Specific Color, prawda? I na przykład tu mamy informacje na temat każdej e, czakry, co wnosi, na przykład, że First Chakra Root, Red Security and Survival, prawda? Czyli taka, taka, taka baza, taka podstawa. Tak, i tutaj mm, te karty są też podzielone, zobaczcie, na takie różne właśnie, mm, jak to powiedzieć, działy, może powiem. Tak, jest tu kilka tych działów i zaraz, zaraz zobaczycie, ja Wam tak mniej więcej teraz pokażę, czyli tak, Everyday Spells, czyli takie codzienne, potem Money Spells, House Spells, mhm. Później mamy, szukamy, o, Healing Spells, tak, Love Spells, nie wiem, czy już było, Moon Spells, mhm. Tak, Moon Spells, Love Spells, no to chyba już tyle jest tych, tych różnych, o, Altar Spells jeszcze, tak czułam, że coś jeszcze jest, ok. Dobra, a co nie powiedziałam, zobaczcie, one mają bardzo ciekawe złocenie. To nie jest takie złoto mm, żółte, tylko mam takie poczucie, jakby to było złoto takie, tak czuć pod palcami takie granulki jakby, teksturę. To jest jedna fajna rzecz. A druga kolor, powiedziałabym, że to jest takie zielonkawe złoto. Możliwe, że to od tej farby tak się odbija, ale bardzo ładnie to wygląda z każdej strony, czyli wyglądają ślicznie. Ok, i teraz co jest z tyłu? Z tyłu mamy tak pokrótce, ja Wam tu przekartkuję każdą. Mhm. E, na przykład jest Love Nest Spell i oczywiście angielski, kochani, na takim już poziomie konkretnym trzeba znać, żeby sobie poradzić tutaj z tym.
E, wprowadzenie, co jest potrzebne, jak to zrobić i na końcu mamy spell, czyli tu jest troszkę mniej informacji i jak widzicie niż w tej Wikipedii Spell Deck. No i też nie porównywałam, czy, czy to są podobne, czy inne. Możliwe, że któreś się będą, e, któreś się będą może mm, powielać jakby w obydwu, ale tak czuję, że tutaj będzie pewnie więcej różnych, ponieważ gdyby były te same, to pewnie by były prawa autorskie, prawda? Ktoś by sobie tu zażyczył. Tak czuję, tak mi się wydaje w moim, mojej ideologii, słuchajcie, więc myślę, że tu będą troszkę inne, ale to by trzeba porównać. Na przykład tu jest Breakup Ritual, Conjuring Pleasure. Nie będę tłumaczyć, bo tak jak mówię, kochani, nie ma sensu, bo to jest dla osób, które znają angielski. Goddess Body Blessing Balm, Candle Calm, Seed for a Spell, Thor's Day Spell, Blessing Meditation, The Blessing Bowl, Sunrise Spell, Intention Magic Candle uh, conser uh, Consecration, okay, A Curative Candle Magic, Garden of Enchantment, Rainfall Rite, czyli to są takie bardziej poetyckie nazwy, powiedziałabym. Candle Centering Meditation Spell, niektóre oczywiście. Blade Blessing, Dispelling Fear, Your Home is Your Temple Spell, Self-Blessing, Banishing Broom Spell, Reclaiming Your Space Ritual, Good Housekeeping Spell, Sweet Dreams Spell, Blissful Bed Blessing, Sweeping Change Spell, Housewarming Spell, Saturday Sanctuary Spell, Space Clearing Incense, Bowl of Plenty House Magic, Purification Ritual, I Feel Pretty, The Giving Tree, uh, Minting Money. Dobrze to czytam? Minting Money. Chyba tak. A Spell for Wealth, Cauldron Money Magic, Ring of Power, Prosperity Altar, Elixir of Love, Grow Your Own Earthly Delights, Basket Moon Spell, Temple of Love, Incantation for Insight and Inspiration, Air, oh my gosh, an Air Augury Conja- Conjuration, mam nadzieję, że dobrze przeczytałam, Moon Magic Money Bath, Profit Dreams, New Moon Floral Protection Charm, Precious Stones, White Light of Love, New Moon Flower Power, New Moon Candle Consecration, Sun Moon Spell, Divining Decision, Soulmate Spell, Make Your Own Money Bag. O, gdzieś tu się skleiły. Nie, nie używałam ich za bardzo, słuchajcie. O, już. Ok. Grow Your Own Prosperity. Make Your Own Beltane Brew. Eclipse Enchantment. Elemental Magic Wind. uh, Blessing Bath. Dream Mist Potion. Lucky Speed Spell. Circle of Oracle Rite of the Goddess. Last Dust, Enchanted Lips, Gypsy Love Herb Charm, Come to Me Love Potion, Charms for Love, Money Love Tonic, Friday Rite of Venus, Merry Meet Attraction Ritual, a Flower Full Moon Spell, Sylvan Spell, Song of the Siren Spell, Moon Deity Sacrament, Sacrament, oh my gosh, <laughs> Meditation Chant, A Box of Rocks, uh, Rocks, Friday Night Rite, Ruby Tuesdays, Sacred uh, Land Spirit Tree Spell, Astrological Herbology, What is Your Power Flower, Clarity Infusion, Charm Boxes, Vision Incense, Open Your Third Eye, Elemental Magic Earth, Falling Leaf Charm, Spell in a Cup, On the Rise with Rose, Travel Talismans, Telepathy Tea, Tranquility Incantation, Cast Out Bad Energy, Moonstone Mirror Magic, Skin uh, Preserving Potion, Wednesday Wisdom, Peace, Love and Healing, Lunar Libation. Chyba, chyba Libation, ok. No More Stress uh, Spell, Herbal Healing Essence i Good Vibrations Chakra Magic. A, to to na początku chyba tam nam tak. Tak jest. Tyle ich jest, kochani. Tak to wygląda. Jakbyście mnie pytali, czy warto... Hmm.
Czy warto? Zależy, co robisz, jak wygląda Twój craft, co Ci jest potrzebne, czy chcesz sobie poszerzyć tutaj jakąś wiadomość, świadomość na ten temat, czy po prostu chcesz sobie kupić karty do kolekcji. Ja na początku miałam nadzieję, że będę z niej pracować, ale powiem Wam szczerze, na końcu okazało się, że jednak zostawiłam je w kolekcji. Z różnych względów lubię pracować po swojemu, że tak powiem. Natomiast tak, ja tu czuję, że dla kogoś na pewno byłaby to wartość, ale tak jak mówię, no trzeba znać angielski, bo trzeba te, te spele po angielsku mówić, więc trzeba wiedzieć, co się mówi, żeby faktycznie, żeby to faktycznie się udało i żeby to było bezpieczne, prawda? No wiemy, o co chodzi, prawda? Zobaczcie, co ciekawe, w ostatnich kartach też dałam Love Spells, gdzieś ta miłość tutaj coś woła do nas, coś do nas woła. No miłość jest najpotężniejszą z energii w naszym wszechświecie, więc może tutaj ktoś coś na ten temat musi przemyśleć sobie, otworzyć się może bardziej. O, ciekawe, jakiś nam tu, jakiś orakol nam wyszedł na końcu. Dobrze, ale skupmy się jeszcze na kartach. Karty. Czy warto? To każdy musi się zastanowić, przemyśleć. Widzieliście, co tutaj mamy. Wielkość malutka, kieszonkowa można zabrać. Czy to komuś potrzebne, żeby gdzieś zabrać, to też każdy musi się zastanowić. Jeżeli chodzi o jakość, a trwałość, one są dosyć elastyczne, słuchajcie, więc nie są to twarde kartoniki, aczkolwiek nie są też jakieś takie zbyt miękkie. Są złocenia, więc jakby się chciało je tasować, na przykład, wiadomo, z czasem się zetrą, ale nie wiem, po co trzeba by je tasować, prawda? Jaki sens by to miało, żeby je tasować? Raczej wyjąć to, co nam jest potrzebne, więc myślę, że one powinny naprawdę długo przetrwać. Patrząc na grubość, porównując z innymi, no to nie mogę dać dziesięć, bo ta grubość jest nie taka jak nieraz, więc osiem dam. Natomiast jeżeli chodzi o sam zamysł i, i tutaj szatę graficzną, wykonanie, no to piękne są, no cóż tu mówić, dziesięć jak najbardziej. Na pewno jest to zupełnie coś innego, prawda, takie właśnie na kartach, takie malutkie. Do tego ta książka, jeżeli by się miało komplet, no to naprawdę fajne. Dobrze, omówiliśmy sobie, podsumowaliśmy sobie, zmierzyliśmy, oceniliśmy, no to już wszystko.
E, tak, tyle kochani. E, jeżeli byście chcieli jakieś karty, żebym zrobiła ich recenzję, piszcie tytuły proszę w komentarzu. Ogólnie jeżeli masz jakieś pytania do mnie, to proszę nie piszcie, kochani, na maila, bo to mi tam się gdzieś gubi. Czasem zapomnę, czasem nie mam w danym momencie czasu odpisać i później mi to gdzieś umyka. A jak mam w komentarzach tutaj, pod filmikami, ja sobie zostawiam te komentarze, które są do odpowiedzenia, troszkę czasem dłużej nie odpowiadam i w momencie, kiedy mam ten czas, siadam, żeby się skupić, żeby faktycznie treściwie odpowiedzieć. Więc proszę piszcie w komentarzach. Często są tutaj takie pytania zadawane, które na przykład inne osoby też chciałyby zadać i wtedy jeden raz tylko odpowiadam, wiele osób może się ucieszyć z tej odpowiedzi, więc e, tak, ja czuję, że to jest ważne, żebyśmy to robili tutaj właśnie publicznie, tą wymianę. E, I tak jak mówiłam, jak masz jakieś karty, które chcesz e, zobaczyć tu na kanale, a jeszcze nie ma recenzji, sprawdzajcie proszę najpierw na tych playlistach, czy nie ma przypadkiem. Jak nie ma, napiszcie. Jak mam te karty, to zrobię z przyjemnością. Wcześniej, szybciej, wiadomo, jest jakaś tam kolejka, prawda, tych nagrań. Natomiast jeżeli nie mam, no może rozważę zakup. Niektóre do mnie karty przemawiają, inne nie, to tutaj. Jeżeli na przykład nie przemawiają, to też Ci powiem, że, że, że to nie dla mnie. Dobrze, kochani, tyle. Cudownie, że jesteście. Uwielbiam. Piszcie śmiało w komentarzach opinie, co macie ochotę tu powiedzieć na temat tych kart, jak je widzicie, jak je postrzegacie, czy byście coś takiego kupili, czy byście w ten sposób chcieli pracować właśnie. Uwielbiam, jak się odzywacie i, i wyrażacie tu swoją opinię. Utulam mocno każdego Ciebie i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Pa, pa.